Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy, witajcie z Paryża.
Bonjour! <laughs>
Bonjour kochane! <laughs> Dzisiaj e, w taki obiecany, tak, mamy trochę, nie mamy warunków w pokoju, bo jest trochę ciemny, więc postanowiłyśmy na pięknym patio w naszym hoteliku e, nagrać dla Was wielki haul zakupowy, czego też nie widać.
Obiecany. No już nie taki wielki. Już nie taki wielki.
<laughs>
<laughs> Ja część mojego haulu zakupowego już zjadłam, bo były tam kanapki, trochę makaroników. <laughs>
Ale to się nie liczy jako haul, moja droga, niestety się nie liczy.
Niestety. No to szkoda, bo miałabym naprawdę potężny, potężny shopping wykonany. Pamiętacie, byłyśmy w mm, outlecie, w takim miasteczku outletowym La Valle Village.
Mhm.
Wierzę, że dobrze to wypowiedziałam. E, miasteczko outletowe znajduje się około czterdzieści minut drogi od Paryża, w okolicach Disneylandu, więc to jest super um, opcja, żeby pojechać tam całą rodziną. Wiecie, wyjdziecie na shopping, mąż zabiera dzieci do Disneylandu, wszyscy są happy, nikt nikomu nie przeszkadza, także jest fajnie.
Mhm. Super. Jeszcze można powiedzieć, jak zrobiłyśmy, że my lądowałyśmy dosyć późno wieczorem, więc ponieważ planowałyśmy czwartek rano być w tym outlecie, to pomyślałyśmy sobie, że no nie będziemy jechać z Paryża już godzinę ponad, więc od razu pojechałyśmy sobie na noc, bo to już byłyśmy tam po dwudziestej trzeciej chyba trzydzieści, poszłyśmy po prostu spać, zostawiłyśmy rano walizkę w hotelu i długa.
Tak. Tak. I długa.
Kto nie widział naszego vloga z tego wydarzenia, z tego wyjścia, to zobaczcie, bo jest dosyć zabawny, będzie podlinkowany.
<laughs> Z tego eventu. <laughs>
I oraz bezcenne informacje, gdzie spałyśmy, gdzie Karolina załatwiła nam nocleg, ale był bardzo ładny.
Bardzo ładnie, no.
No i co? Jakie podsumowanie outletu twoje, bo ty tam byłaś pierwszy raz.
Ja byłam akurat w tym outlecie pierwszy raz i powiem Wam szczerze, że naprawdę fajnie, bardzo ładnie to jest jakby tak... Um, o właśnie, w takim, dokładnie, taki domkowy, domkowy outlet, więc nie jest tak jak na przykład fashion outlet, który jest, nie wiem, pod, Warszaw- pod Warszawą, że macie takie centrum handlowe, tylko są te domki, każdy butik ma swój oddzielny domeczek, więc to jest bardzo urocze.
W amerykańskim stylu, taki dom, takie domki.
Do tych butików najbardziej znanych typu Gucci były kolejki.
Mhm.
Trochę tego nie rozumiem, no ale...
Było trochę zimno.
<laughs> Więc tak.
Stałyśmy chyba do jednego tylko do Gucci.
Tak, stałyśmy tylko do Gucci.
Potem już Karolina chciała jeszcze wejść do Dolce Gabbany. I tak, mm, mm.
No, już, już nie będę stała w, w kolejce.
<laughs> Więc nie stałyśmy.
Tak naprawdę, czy było coś takiego powalającego, co sprawiło, że padłybyśmy na kolana? Były dwie rzeczy, bo je kupiłyśmy.
Mm, tak, e, czy było? No nie było, nie.
Nie było nic takiego, co bym sobie teraz nie mogła przestać, wiecie, o tym myśleć.
Teraz pluła w brodę. Nie, trochę se plujesz w brodę z jedną rzeczą, ale tak trochę.
Ale tak, tak pół na pół.
Bo to jednak drogie było, to tak fajnie, fajnie, ale...
Tak. Dokładnie.
A tylko ja byłam głupia. <laughs>
<laughs> To co, pokażemy, co sobie kupiłyśmy? Dobra.
Pokażemy, pokażemy. Nie ma co przedłużać.
Słuchajcie, zaczniemy od...
Cały czas będę włosy poprawiać, bo mi się przyklejają, słuchajcie, do pomadki, także Dobra, taki włosek tutaj.
Taki włosek.
Taki włosek.
E, tak jak, tak jak mówiłyśmy, oczywiście były też zakupy jedzonkowe.
Kłaczek.
E, w outlecie macie mały butik e, Pierre Hermé, gdzie możecie kupić makaroniki, które słuchajcie, to jak one smakują, to sobie każdy musi sam ocenić.
Piękny.
Według mnie są pyszne, ale można je kupić w takim e, ładnym metalowym pudełeczku.
W metalowym pudełeczku.
Tam mieszczą się cztery makaroniki, więc też fajne na prezent na przykład dla kogoś, jakbyście chciały sprawić.
Pamiąteczka z Paryża, z outletu pod Paryżem.
Bardzo ładna rzecz. Dokładnie. Jest też buticzek Ladurée, więc tam też mamy kolejne makaroniczki.
I tam e, są takie nowe makaroniki, takie jakby bardziej płaskie, ale kosmos.
Nazywają się Eugeni.
Eugenie pewnie.
Eugeni się pisze.
Eugenii po polsku. Wydaje mi się, że tak.
Dobrze, wstawimy Wam zdjęcie z ich Instagramu. <laughs> Jak mówicie po francusku, to powiecie nam, jak się czyta. Yy, I one były wow.
One były takie, no na, na story jadłyśmy pierwszy raz, to mm, były emocje.
To nawet nie był... Tak. I to nie był nawet taki makaronik, tylko bardziej ta czekolada taka na górze była.
Mm.
No w ogóle coś świetnego, mm, także polecamy spróbować. Może pójdziemy od najmniejszych zakupów, co?
Tak, tutaj jeszcze jest druga puszeczka moja, czyli to samo.
Tak, taka sama.
Mm.
Nie, to jest moja, ta była twoja, tak.
To jest twoja. <laughs> No to oddaję.
Bo ja zjadłam jeszcze swojego w nocy makaronika. <laughs>
<laughs>
um, jak na porządne panie domu przystało, zrobiłyśmy zakupy gary, kupiłyśmy sobie po garze, a tak konkretniej to po kubeczku.
Gary. To jest twój.
A ten jest twój. Ja dostałam z tej serii kubek od Ani z Nowym Jorkiem. I one, tak, były na tamtym vlogu.
To jest ten wave. Zresztą pokazywałyśmy we vlogu dokładnie wszystkie te kubeczki.
I powiem Wam, że ja naprawdę bardzo, bardzo lubię sobie z niego kaweczkę pić. I kupiłam sobie z Szanghajem, bo w Szanghaju byłam kilka lat temu.
A ja z Londynem, bo postanowiłam pójść w nowoczesne miasta.
I o,
Piękny był z Rzymem. Był z takim tak. skuterem, prawda?
tak, piękny był.
W ogóle polecamy Wam bardzo. We wszystkich właściwie outletach europejskich jest Villeroya sklep i bardzo, bardzo polecam tę kolekcję Wave. Ja mam kubeczki od pierwsze, dostałam w prezencie ślubnym, a to już było ponad trzynaście lat temu.
Super są.
I cały czas nic nie jest obtłuczone. Piękne, piękne, piękne.
I to się nazywa Wave Modern Cities.
Także
Ta, ta kolekcja konkretna.
tak, i to jest, wydaje mi się, to już jest taki piękny klasyk ta kolekcja. Chciałabym mieć wszystkie talerze, ale one są jakieś piekielnie ciężkie te talerze, więc na pewno ich nie będę miała.
Po trzynaście euro takie kubeczki. Jakbyście były zainteresowane. Co więcej, jak się jedzie do outletu tego, w którym my byłyśmy, warto jest się tam zalogować na ich stronę i dostajecie taki Q R kod z dziesięcioprocentowym rabatem. On działa tak naprawdę w większości butików, nie we wszystkich, oczywiście na przykład w takim Gucci nie działa, e, ale zawsze ma, warto, wiecie, sobie tam zawsze kilka, e, kilka euro można uczknąć i wydać na makaroniki.
Teraz ja, teraz ja, teraz ja. Słuchajcie, nie, dam to zostawiamy na koniec, ale to jest równie e, Ekscytujące dla mnie, ponieważ ja tak naprawdę kocham te buty.
To? Dobra. Dobra.
Kocham. Mam jedne takie sprzed trzech lat, które podobno miały wytrzymać tylko jeden sezon, takie do kostki, więc następne kupiłam sobie, jakby tamte jednak już dłużej nie wytrzymały, ale albo, albo jakby chciała je przejąć ode mnie moja córka, to wciąż są w dobrym stanie.
One wytrzymają.
I kupiłam sobie drugie, które mi się bardzo podobały. W ogóle dużo mogłam przymierzyć. Miałam okazję przymierzyć te wszystkie buty, które chciałam przymierzyć, które, o których myślałam. Myślałam o takich jasnych, trochę kaloszowatych, że widać, prze-, przebija futerko, na zewnątrz jest takie kalosz przezroczysty.
Jakby kalosz jest przezroczysty i widać całą zawartość buta.
I powiem Wam, że kupiłabym je. Karolinie się bardzo nie podobały, te jasne bym kupiła, bo będą fajne na lato, na zimne poranki, gdzie masz mokrą trawę, na kempingu dokładnie, na Helu będą idealne, na bose stopy, no ale nie kupiłam ich, bo były tak, były dokładnie tak pół centymetra za małe, więc bez sensu.
Gdzie tak, na rosę taką. Mhm. Tak. Ale nie kupiłaś, bo były za małe.
I kupiłam model czarny, też mi się bardzo podobał i też zastanawiałam się właśnie, jak one wyglądają wcześniej i mogłam sobie je przymierzyć. Były w kolorze beżowym i teraz może tak zbliżę się troszeczkę, żeby Wam pokazać, bo już nie będę robiła przebitek i zbliżeń, ale bardzo mi się te buty podobają i
Fajne są te um, zdobienia takie.
tak, tak, to jest, tutaj jest wygrawerowane logo i wiecie co, chciałam, wyhaftowane, tak, i chciałam,
Wyhaftowane. <laughs> Wygrawerowane. E, wiecie, na złocie Anka ciągle graweruje, więc...
ja,
<laughs>
tak, zawsze graweruję, na zębach złotych. Słuchajcie, i były też te beżowe i ja też były ładne, ale jakoś tak z tymi beżowymi jest, że jak zakładasz na stopę, to ona taka wielka się wydaje w tych beżowych.
Też były ładne. Powiem Wam tak, Ania założyła jeden czarny, drugi beżowy but dla porównania i naprawdę w tym beżowym, tak jakby przód tego buta był strasznie szeroki i ta noga wygląda totalnie niezgrabnie, a w te są naprawdę fajniutkie.
No właśnie, te są fajne, także buty są dwa. <laughs>
Tak, tak, bo to, że w outlecie, to nie znaczy, że tylko jeden był <laughs> w opakowaniu. Były dwa.
Nie, ale w ogóle z takich e, śmiesznych rzeczy, może nie outletowych, ale ja kiedyś sprzedawałam, miałam sklep taneczny dawno temu, jeszcze przed urodzinem, przed narodzeniem mojej córki i słuchajcie, naprawdę sprzedawałam na Allegro e, setki tych butów do tańca i wiesz, ile razy zadano mi pytanie na aukcji, czy to jest, czy cena dotyczy jednego buta, czy dwóch. Naprawdę. Więc tak, kupiłam dwa buty.
Ciekawe.
<laughs>
To widzicie, wcale nie jest takie oczywiste.
Tak, także mamy buty i teraz Karolina.
Teraz ja. Mm, teraz ja Wam pokażę mój w sumie jedyny rozsądny zakup.
W sumie jakby jak ktoś oglądał nasz, naszego vloga śmiesznego z, z tego outletu, to już wiecie, co kupiłyśmy.
Tak. To na pewno wiecie, co kupiłyśmy.
<laughs> Nie będzie to zaskoczek.
Zgadza się, nie będzie jakiegoś wielkiego zaskoczenia. Ja kupiłam, słuchajcie, koszulę w butiku Ami, który, o którym dowiedziałam się mniej więcej może lekko ponad rok temu i bardzo mi się spodobały ich rzeczy. Oglądałam sobie, <laughs> oglądałam sobie często na, właśnie na ich stronie.
A ja dwa dni temu.
Z tego, co się orientuję, w Polsce nie ma tego butiku, Firma jest rzeczywiście francuska, więc jak zobaczyłam, że jest outlet tego, tego butiku, to od razu sobie, ojej, jak się pogniotła, tak nie instagramowo, nie będzie ładnie wyglądała.
No pogniotła się. Ale y, sięgnijcie do naszego poprzedniego filmu, bo Karolina mierzy tę koszulę.
Mierzę też inne rodzaje, tak?
Inne.
I to jest koszula, wiecie co, um, płótna?
Taka jakby troszeczkę płótno takie prawie jak jeans, taka grubsza, grubsze płótno.
Tak, ale jest oczywiście w stu procentach bawełniana, ale jest taka naprawdę fajnie gruba ta bawełna. I te koszule są e, unisex, więc to nie jest tak, że one są damskie, męskie. E, Te są akurat rozmiarowane tak jak męskie koszule, czyli tam w zależności od obwodu kołnierzyka.
W kołnierzyka.
E, Więc ja sobie wzięłam czterdziestkę i to jest taka trochę jak czterdziestka damska.
Mhm.
Tak, bo taka dla mnie jest troszeczkę za duża, jest luźniejsza, bardzo mi się podoba to duże logo.
Ty chciałaś taką luźniejszą.
Wiem, że to jest totalnie niemodne chodzić z takim wielkim logo i nieeleganckie, ale mega mi się to podoba.
Ale to serduszko jest słodkie.
Tak, to serduszko jest urocze.
Ona przypomina jej o miłości do mnie, bo tutaj jest serduszko i jest A, więc dlatego Karolina kupiła. <laughs>
Brakuje świerszcza w tle. <laughs> Tak, kochani. Tak właśnie, tak właśnie jest.
Tak, tak kochani, tak gwiazdy, tak gwiazdy.
Tak, nie da się ukryć, że tak właśnie jest. Koszula jest... Um, o, już, już nic z tego nie będzie.
No.
<laughs> Słuchajcie, koszulę wzięłam też dlaczego większą, bo tak sobie pomyślałam, że latem będzie fajnie, to jak przytyję to jedno, yy, ale latem będzie fajnie wyglądała na przykład do jasnych shortów i jakiś krótki top pod spód i tak, wiecie, jaka taka narzutka jakby.
No jak przytyję. Na budkę.
Yy, no, więc jest ładna, zobaczymy jak się będzie sprawowała, jak się będzie prała.
Pięknie, Karolinko, dawaj kończymy.
Dobra, kończymy.
Ostatni, ostatni, wyciągaj.
Yy, już wyciągam, bo wszyscy i tak wiedzą, co kupiłaś.
No, wszyscy wiedzą dokładnie, co kupiłam. Z miłości do siebie i wielkim A z serduszkiem kupiłam tę oto gigantyczną swetrobluzę.
Świetna jest.
Naprawdę, jak chcecie zobaczyć, jak wyglądała na mnie, to będziecie e, musieli poczekać albo wrócić do tamtego filmu.
Nie, w tamtym, w tamtym vlożku było.
To jest takie mięsiste, wiecie co, w ogóle to, to jest tak gęste, taki gęsty splot tego swetra, że mam wrażenie, jakby on już był sfilcowany. To też jest w sumie w jakiś tam sposób fajne. <laughs> Karolina mówi, że się nie sfilcuje więcej.
Mam nadzieję, że się nie sfilcuje.
A, I to Karolina się zastanawia, kurczę, może mogłam kupić, ale wiecie, wiecie co, on był trochę drogi.
Yy, bardzo...
Nie mogę powiedzieć tutaj, bo jeszcze mąż obejrzy i potem powie, że jestem nienormalna, ale jak będziecie ciekawe, to napiszcie do mnie na Instagramie, to wam powiem.
Ale nie był też jakiś, wiecie, przesadnie. <laughs> Nie, nie było to też jakieś yy, tak chore pieniądze, żeby, żeby naprawdę teraz się zastanawiać, czy ja byłam normalna robiąc to.
No nie. No poza tym to było pół ceny. Pół ceny.
Tak, tak.
I byłam bardzo rozsądna wczoraj, bo nie kupiłam torebki Dior.
Znowu świerszcza nam brakuje. Tak, wczoraj też y, dużo było, wiecie, chodzenia po sklepach.
Ale się zakochałam w tej torebce beżowej. Ale się zakochałam. Śniła mi się dzisiaj.
Aż tak?
Mm.
Mi się często śni jedzenie.
<laughs> Dobra, idziemy na śniadanie.
Tak, właśnie idziemy na śniadanie, bo ja znowu cierpię.
<laughs>
Wracając jeszcze do tej bluzy, chciałam powiedzieć, że na tamtym vlogu chyba wrzuciłaś przebitkę, jak obie w niej jesteśmy.
Tak.
I naprawdę są świetne.
Super w niej wyglądałaś.
Ta bluza ma e, kaptur, więc to też jest fajne, bo będzie cieplutko w, w uszka.
Co ciekawe, ta L-ka miała większy kaptur od M-ki i ja przymierzyłam najpierw L-kę, stwierdziłam, że nie, no ta bluza jest za wielka, bluza sweter.
O.
Potem wzięłam M-kę, ty wzięłaś L-kę, założyłaś i jakoś tak się czułam, e, za mało, za dużo była.
Tak. Za mało, za dużo, tak. A tu jest taka przesadnie za duża.
<laughs> I jednak tą L-kę wzięłam. Jest przesadnie za dużo, całe rękawy muszę mieć podwinięte, ale super.
Ale to też fajnie wygląda.
Fajnie.
I to jest też kwestia tego, że ta bluza też jest yy, uniseksowa, więc jakbyście chciały sobie na przykład zamówić na stronie, to bierzcie pod uwagę to, czy to jest opcja unisex, czy damska, męska, bo wtedy te rozmiary są troszkę, e, troszkę inne i po prostu lepiej, lepiej będzie Wam e, trafić.
Mhm. Znaczy, wydaje mi się, że tego się nie da zamówić na stronie, bo outlet, outlet nie ma, bo można zamówić pewnie z regularnej kolekcji.
Outletowego nie, ale tak, z regularnej kolekcji można, ale wtedy te rzeczy są naprawdę, wiecie co, bardzo drogie, bo takie swetry kosztują około osiemset euro, więc uważam, że to jest dużo.
I trzeba naprawdę tak, i trzeba naprawdę sprawdzać skład, bo yy, przymierzałaś ten płaszcz, taki przepiękny płaszcz zielony.
O Jezu, ten płaszcz piękny.
Karolina go mierzy, zobaczcie sobie w tamtym filmie. Yy, wyglądał jak z takiego grubego jedwabiu i później zaczęłyśmy osiemset euro.
Tak, kosztował chyba na wyprzedaży osiemset euro, więc wiecie, naprawdę droga rzecz.
Bo zakochałyśmy się w nim i potem zobaczyłyśmy skład, że tam było w ogóle sam poliester.
Sam poliester.
I mówimy tak, what?
No, a wiecie, a cena regularna tysiąc chyba czterysta czy tysiąc sześćset euro, no więc nie wypada.
No nie wypada trochę. Nie wypada. Nie wypada.
Tym optymistycznym akcentem idziemy na śniadanie.
No dobrze, to my kończymy. Bardzo jestem głodna i bardzo chcę kawę. Trzymajcie się.
Pa!
Buziaki, pa.